Witam serdecznie wszystkich w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu. A to jest ważne, bardzo ważne, że Franciszek z Asyżu, Włoch, Ojciec Pio zresztą też był Włochem, ale to jest bardzo naród spokrewniony z Polską, bo u nas było dużo fajnych ludzi, świętych aniołów i są jeszcze, zdarzają się. I we Włoszech też. <clears throat> Takie to po prostu krainy, gdzie duch się rozprzestrzenia i miłość lubi się kochać w takich klimatach. Wiem, że Włosi, bo byłem we Włoszech, są bardzo głośni i gadatliwi, bo tam jest gorąco, więc wybuchają tym wszystkim z siebie. I Polacy też, podobnie. Hiszpania tak samo. Święta Teresa z Avila też mi mówiła, że masz gorącą krew. No bo taki jestem. Mam gorącą krew, ale już w tym moim czasie, wieku, od wielu, wielu, wielu lat jestem bardzo opanowany już. Już nie wybucham bezmyślnie, nie kreuję swojej jakiejś tam ekspresji mentalnej czy uczuciowej. Umiem to ukryć, umiem to w sobie zachować i cieszyć się do środka, jak Ojciec Pio mówił. Cieszyć się do środka. <clears throat> Bo jak na zewnątrz się zaczniesz cieszyć, to cię zaraz zauważą inni, sąsiedzi, rodzina i będą cię uważali za czubka, <laughs> za wariata, za szalonego, a już wejdą do ciebie media i zobaczą, kim jesteś, to już w ogóle będzie pozamiatane, już po tobie. Natomiast nie wolno się uzewnętrzniać i na zewnątrz swoimi wielkimi przeżyciami, uczuciami, bo to są nasze wewnętrzne. Tylko troszkę, tylko troszkę to można, troszkę można, żeby zobaczyli, że jesteś jednak trochę zawirowany w kierunku nieba, w kierunku prawdy, w kierunku miłości i dobra dla innych. To w tym sensie, w tej kategorii można wirować, można szaleć. Natomiast jeśli będziemy próbowali szaleć wokół swoich uczuć, swojego ego, bo czasami jest tak, że nasze uczucia, nawet te szlachetne i dobre, które nie zagrażają nikomu, jak się zetkną z naszym ego, to zaczynają, coś tam <laughs> zaczyna wrzeć, woda zaczyna wrzeć, gotować i wypryskiwać na zewnątrz, mogą kogoś zranić. <clears throat> Tak może być. Więc uczucia, nad którymi jest boskość, trzeba nad nimi również panować. Jak Ojciec Pio mówił, że nad uczuciami trzeba trochę pracować. No trzeba pracować, bo inaczej nas wyrwie z rzeczywistości. I mieć umysł jeszcze w tym wszystkim taki praktyczny, doniosły, a jednocześnie konkretny, lekki, żeby mógł korelować z swoimi uczuciami, które ma w środku, żeby te uczucia były powiązane trochę z tym rozumem, a zwłaszcza w tym świecie, bo ja mówię o tym świecie. W boskim świecie jest inaczej, tam już nie ma rozumu, bo rozum jest do niczego niepotrzebny, ponieważ wszystkie obliczenia, wszystkie kwantowe przeliczenia, a w ogóle nie ma tam kwantów, od tego zacznijmy, jest zupełnie inna rzeczywistość, gdzie jest wszystko zagwarantowane przez Boga, wszystko mamy, co chcemy, tylko wystarczy tego chcieć, pragnąć. Dlatego Ojciec Pio właśnie mówił te słynne słowa, które powinny być dla was najważniejsze i dla mnie one są najważniejsze, że w niebie nic się nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. Na tym chceniu polega niebo. Tam wszystko już wtedy się dzieje. Natomiast tutaj, w tym świecie, jest inaczej. Jeśli coś chcesz, no to ci podłożą zawsze jakiś ładunek wybuchowy i cię wysadzą w powietrze z twoim chceniem i nie zrealizujesz tego. Natomiast jeśli to będzie chcenie bez ego, bez wielkich potrzeb, bez wielkich pragnień, które mogą cię zbulwersować wewnętrznie i możesz okazać niechęć do innych, to wtedy właśnie te uczucia mogą cię zabić. Mogą zniszczyć twoje życie i zniszczyć życie innych, bliskich. Więc nad uczuciami trzeba panować, trzeba wiedzieć, czego się chce, co się kreuje 5 minut przed sobą albo 5 minut za sobą, bo można kreować przeszłość i przyszłość. <laughs> To nie wiem, czy to jest zrozumiałe, ale to, co minęło, też można kreować poprzez przeskok czasowy do tyłu i wtedy przyjdzie ci do głowy ta rzeczywistość, którą doświadczyłeś, możesz ją łatwo i lekko przerzucić w teraźniejszość i nawet w przyszłość, więc przeszłość jest również kreacją, można ją kreować, jeśli umiesz ją wykorzystać i wrócić do niej. Jeśli wrócisz w prawidłowy sposób, to ci posłuży do przyszłości, a nawet do teraźniejszości i w tej chwili to, co robisz. Więc wszystko się liczy. Przeszłość się liczy, teraźniejszość i przyszłość się liczy. To nie ma tak, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Zawsze jest skutek i przyczyna. I warto to sobie analizować w swoim umyśle, w swoim sercu, zdobywać taką wiedzę, pouczać siebie samego. Obyś nie pouczał innych za bardzo, jeśli ktoś nie chce. Jeśli już doświadczyłeś pewnych rzeczy mądrych, zdrowych, no to możesz pouczać innych o uczuciach, o przebiegu twoich uczuciach, o twoich frustracjach, rozterkach, nerwach, które cię niszczyły, a potem cię wyzwoliły z kolei, bo nerwy mogą cię zniszczyć, a potem wyzwolić. Też tak jest, bo doświadczysz tych stresów, I potem je zrozumiesz w sposób duchowy i one cię wyzwolą. Jeszcze sobie naprawisz ciało nie tylko emocjami, ale również jakimś dobrym odżywianiem, który wprowadzisz do nich, do ciała różne elementy, mikroelementy, które są <clears throat> potrzebne, aby uaktywować odpowiednie komórki, które nie będą depresją dla ciebie, tylko właśnie pobudzeniem ku dobremu. Więc jest źle, to trzeba się leczyć. Trzeba, tak jak ojciec mówił, jeśli jest źle, to trzeba szukać dobrych lekarzy i żeby sobie pomagać poprzez lekarstwa różne, nawet chemią. I ojciec, ponieważ wszyscy jesteśmy ekologiczni, ojciec Pio nieraz mi mówi, że woda, powietrze, ziemia jest zatruta już przez korporacje, przez Żydów oczywiście, bo korporacje to głównie to są Żydzi, oni niszczą ten świat po to, żeby wywyższyć swój naród wybrany, który i tak z góry jest przegrany już dawno. Jak ojciec Pio mówił, że szatan wie, że przegrał, ale nie odpuszcza. I to samo się dotyczy właśnie tego samego narodu, bo to jest w zasadzie o tym też mowa, przynajmniej w tej przestrzeni kosmicznej, czyli na Ziemi. <clears throat> Bo gdzie indziej Żydów nie ma oczywiście, w innych galaktykach nie ma Żydów, tylko tutaj się tak namnożyło to plemię żmijowe i teraz szaleje tutaj, wojny nam wywołują wszystkie inne rzeczy, krzywdzą ludzi, krzywdzą świadomość, programują telewizję, lekarstwa programują prawo, wszystko oni tutaj nad tym rządzą, nawet sztukę programują, żeby była przeciwko nam, chociaż nam się wydaje, że jest taka lekka, łatwa i przyjemna, ale wcale tak nie jest. Trzeba to zauważyć i widzieć te wszystkie podprogowe przeskoki, które nam wchodzą w uszy, w oczy, w świadomość. Trzeba to widzieć. Oni umią to wykorzystywać, ponieważ jesteśmy na bardzo niskim poziomie jeszcze, by to zrozumieć. Tylko niektórzy to rozumieją, dlatego tak łatwo oglądają te wszystkie bzdury w telewizjach. Ja też oglądam, lubię dzienniki, lubię filmy, ale zawsze mam swoje spojrzenie. Star Treki lubię, uwielbiam, ale mieć swoje spojrzenie, mieć ten swój pryzmat, przez który przepuszczasz to wszystko. I wtedy te odbicia są zupełnie inne. Już masz wielką tolerancję i nie widzisz tych złych rzeczy, które oni tam proponują, ale wręcz przeciwnie, wyciągasz sobie takie również dobre rzeczy, bo we wszystkich filmach coś można znaleźć, czy w programach coś dobrego dla siebie. Trzeba umieć to wyłapać. Ale oczywiście jak widzisz ideologię, którzy indoktrynują twoją duszę innych, to łatwo zauważyć. Tusk to robi właśnie, indoktrynuje wszystkich Swoim prawem komunistycznym, liberalnym, sprzedanym przez jego duszę dla Niemców. Ciągle to powtarzam, a Niemcy się sprzedali dla diabła, bo chcą tylko władzy i wojny. Oni dążą do wojny tak naprawdę, ale pomyśleli sobie, że mogą to załatwić przez Unię Europejską bez jakichś wielkich konfliktów i przywalić nam z innej strony, przez podatki, przez podwyżkę prądu i tak dalej, i tak dalej. My siedzimy na węglu, mamy w Europie najwięcej węgla, najwięcej energii w całej Europie, a nie korzystamy z tego, ponieważ kto nam zabronił korzystać? No jak się domyślacie, kto? No Niemcy. <laughs> Przede wszystkim Unia Europejska zakazała nam wywiertów, a jest ich już tysiące tych wywiertów zrobionych. Wiemy, że mamy ogromne zasoby wszystkiego, co potrzeba na 500 i 600 lat nawet jeszcze do przodu. No ale oni nam zakazali razem z Rosjanami, ponieważ się boją lachitów, lechitów, laszków tak zwanych. Boją się, Ukraina też się nas boi, ponieważ myśmy, pamiętacie, byli od morza do morza. Jeszcze wróci może ta idea Unii innej niż ta, bo ta Unia się do niczego nie nadaje z tą niemiecką von der Leyen. Ojciec Pio kiedyś mówił, że ta Unia upadnie ze względu na finanse, nie wydoli tego. I bardzo dobrze, oby jak najszybciej padła, bo to jest jedna wielka katastrofa, ponieważ oni dążą już do tego, aby wszystkim zawładnąć i wszystkich doprowadzić do głodu. To nie trzeba wojny. Przecież na wojnie też jest głód i bieda i tak dalej. Oni to robią w białych rękawiczkach, chcą nas zagłodzić. Zresztą nawet w Unii Europejskiej, tam w parlamencie mówi, że Polskę trzeba zagłodzić. Pamiętacie? To Niemka mówiła. Polskę trzeba zagłodzić. Oni dążą to świadomie, to robią. I nas chcą wszystkich zagłodzić. I Węgry zagłodzić, Węgry są wspaniałe. Tak samo i Polska jest wspaniała i wiele krajów jest wspaniałych. Natomiast Niemcy są bardzo niewspaniali. Oni są egoistyczni, to jest prawo kaduka, to jest najgorsze prawo w Europie, jakie może być, to są właśnie Niemcy. Jest tam dużo wspaniałych ludzi oczywiście, natomiast rozwinęli swoją gospodarkę tylko dlatego, że przegrali wojnę i było prawo <clears throat> Marshalla, które im dało ogromne pieniądze. Polska tych nie dostała, oni się rozwinęli i teraz mają wszystkich gdzieś i się śmieją, że przegrali wojnę, a i tak wygrali majątkowo, wygrali wszystko, bo tam rządzili również Niemcy. Niemcy i Żydzi. <clears throat> No i my jesteśmy biedni, oni się rozwinęli, a my się nie rozwinęliśmy się, ponieważ byliśmy pod butem Sowietów. A Sowieci to wiadomo, jacy są. To są proste chłopy od siekiery i kos. <clears throat> Że wszystkich niszczyć, byle tylko oni byli u władzy. To samo mają zresztą Niemcy.
Te dwa kraje są najgorsze na świecie, jeśli chodzi o świat Europy. Natomiast Chińczycy nie. Chińczycy nigdy wojen nie prowadzili. Oni bardzo mają naturę łagodną. No ale teraz jest już inaczej. Mają technologie takie, że Niemcy to im sięgają do nóg. Poza tym Niemcy u nich przecież mają ogromne ilości fabryk w Chinach właśnie. I produkują i dlatego są Niemcy bardzo bogaci, bo weszli w korelację z Chińczykami i zaiwaniają tam różne samochody, elektryki i tak dalej. To wszystko jest zrobione w Chinach za pomocą pieniędzy unijnych i niemieckich przede wszystkim. Także tutaj jest naprawdę wielkie kłamstwo, oszustwo tego wszystkiego. No ale to się dowiemy i dowiadujemy się powoli, że tak jest. Więc nie warto im wierzyć, natomiast wierzyć trzeba systemowi miłości, wierzyć w demokrację, w bezpośrednią referenda, wybory bezpośrednie, pryncypialną demokrację. To trzeba powoli o tym mówić, a nawet coraz głośniej, przekazywać tą wiedzę, że nie partie, nie politycy mają rządzić, tylko cały naród ma rządzić swoim krajem, a potem już, jak mówię, krajów kiedyś już nie będzie. Będzie wielka idea, pod którą będą podłożone systemy miłości w każdym regionie. I będzie na tym bazowała wiedza i ekonomia. Najpierw ekonomia, która jest potrzebna, a potem, żeby ta ekonomia się nie wykorbiła, nie było przekrętów, nie było praw, które trzeba omijać, to trzeba nałożyć na to jeszcze system miłości, wiedzę systemu miłości o celu człowieka, o jego moralności, o jego pięknie wewnętrznemu, które ma dążyć do tego, co jest szlachetne w tym świecie i szlachetne w następnym świecie. Bo w niebie jest wszystko szlachetne, tam nie trzeba się odwoływać i coś zmieniać, ponieważ tam jest samo piękno i samo dobro. Do tego dążymy. Chciejmy troszkę tego nieba tutaj wprowadzić na ten świat, a warto. Wtedy będzie spokój, wtedy rodziny będą dbały o siebie, będą dbały o dzieci, które będą dobrze edukowane, nie będą zachłanne, nie będą siedzieć tylko w smartfonach, w telewizorach i tak dalej, ponieważ będzie edukacja na wszystkich poziomach, od embriona do śmierci. I o to właśnie chodzi. To tyle na dzisiaj. Pomódlmy się jeszcze za tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy, zwłaszcza intelektualnej, światopoglądowej, żeby zrozumieli świat, zrozumieli siebie, zrozumieli kosmos, zrozumieli, kim są i do czego dążą. To są najważniejsze rzeczy w naszym życiu osobistym, a nawet społecznym.
A społecznym dlatego, że można to wszystko wziąć pod uwagę i w państwie zrobić totalną edukację tych spraw. Obalić ten rząd, obalić te wszystkie komunistyczne tendencje i wprowadzić nowy porządek świata, ale nie w tym sensie, co się mówi nowy porządek świata, co chce wprowadzić Unia Europejska, to nie, tam jest katastrofa, tam jest zabójstwo dusz, zabójstwo społeczeństwa, wyludnienie i tak dalej. Nam chodzi o nowy porządek mistyczny, duchowy, tak żeby złapać oddech. Oddech wolności, oddech piękna, oddech sztuki i o taką nam wolność chodzi. I w systemie miłości poprzez demokrację bezpośrednio można to osiągnąć. Dlatego musimy mówić o polityce, bo polityka jest duchowością, jest nami, polityka to my, negatywna polityka to też my, dobro to my i zło to my. Nikt tego nie robi, tylko my. Więc starajmy się zmienić siebie w inną pozycję, w inną strukturę naszego myślenia i wtedy ta polityka w sensie nawet takim społecznym, zwyczajnym będzie zupełnie, zupełnie inną polityką, polityką dobra, łagodności, sympatii, uśmiechu. Wszystkim będziemy życzyć dobra, sąsiadowi będziemy życzyć dobra, że ma 2, 3 samochody, albo 5, albo 10, a ty nie masz nic. Ciesz się, że on ma, bo on ci jeszcze pomoże. Bo w takim systemie miłości wszyscy sobie pomagają, nie są skąpi, bo w systemie miłości nikt nie jest skąpy. Ojciec Pio mówi, żeby się dzielić swoimi dobrami, a wtedy jeszcze twoje dobra zostaną pomnożone. Nie żałujcie. Ja się zawsze dzielę, jak tylko mogę z kimkolwiek, co mam, wszystko mogę i zawsze rozdawałem. I ja z tym nie mam problemu i wam też tego samego życzę. A poza tym ojciec powiedział, że i wspominałem to już nie raz, że jeśli będziemy się trzymać ducha tych wartości Ojca Pio, to nigdy nam na chleb nie zabraknie. Oczywiście mówiąc na chleb, to jest symboliczne, bo to przecież nie chodzi o chleb, można by o jabłka, o mięso, o jajka i inne rzeczy, że nie braknie nam na pożywienie do końca życia. Trzymajcie się systemu miłości Ojca Pio, nigdy wam nie braknie. Zawsze będzie szło to w dobrym kierunku. Nieraz będzie gorzej, lepiej, ale zawsze będziecie zauważali, że jednak się z wami dobrze dzieje ostatecznie. To, żeście popełnili błędy w życiu wcześniej, które ja też popełniłem, ponieważ musimy przejść przez różne stany, żeby innych zrozumieć i upokorzyć swoje życie, aby dojść do pewnego momentu, aby się wyzwolić. Będąc w tej samej sytuacji, możecie się wyzwolić wewnętrznie, być w innym świecie, mimo że będziecie w tym samym mieszkaniu, z tym samym partnerem, który nie macie kontaktu już w ogóle żadnego, bo bo duch się rozszedł między wami, ale ty będziesz tak wyzwolona, że to ci nie będzie przeszkadzać. A jeśli się ci nie podoba i ci to bardzo męczy i przeszkadza, to rzuć ten związek. Nawet jak jesteś w małżeństwie, rozwal to. Szukaj innego partnera, który ci da szczęście i piękno. Ale jest ryzyko, bo zawsze będzie ten lęk i ta nadzieja, że może nawet brak nadziei, a skąd ja wiem, że będzie mi lepiej w następnym związku? No to ufaj, <laughs> ufaj. Tu jest źle, to chyba gorzej ci już nie będzie. No, tylko lepiej. Ale czasami się zdarza, że gorzej. Chyba że za szybko podejmiesz decyzję, nie zweryfikowałaś sytuacji, nie zweryfikowałeś, że ten partner jest taki, siaki, owaki, trzeba to zbadać. Jak się cię kocha, to sama wyczujesz, czy sam wyczujesz, że ta osoba ci pasuje, że będzie pięknie. A jeśli nie, to nie pakuj się w nowy związek, bo to ci nic nie da. <laughs> Lepiej się trzymać starego. To tyle na dzisiaj, jeszcze się pomódlmy za te wszystkie właśnie związki, za tę naszą świadomość, która jest od lewa do prawa, od A do Z, od dołu do góry, czasami bywa różna, ale my nie poddajmy się, szukajmy prawdy, szukajcie, znajdziecie, a otworzą wam bramy wiedzy. I tego właśnie wam życzę i sobie tak samo. Późna godzina, już mi się język trochę plącze, ale to tak jest po całym dniu. <clears throat> Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, który jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończonej. I pamiętajcie, Bóg kocha wszystkich jednakowo i jeśli ktoś popełnił zło, to Bóg i tak go będzie kochał i poda mu rękę i taką mu wytyczy drogę, pomoże mu na tej ścieżce, aby wrócił, jakimś tam cudem wrócił na ten pierwotny start i zaczął od nowa. I wszystkim tak Bóg właśnie robi. Jeśli ktoś zmarnuje życie, to i tak Bóg mu pomoże. Tak rodzic, ojciec Pio kiedyś podkreślił właśnie, że Bóg jest jak rodzic, że a rodzic co? Będzie węże podawał dzieciom? Albo jakieś chemię taką, żebyś wypij tam szklankę jakiegoś, nie wiem, Red Bulla na przykład, żeby cię zatruło. No przecież rodzic tego nie poda dziecku. Red Bulla, jakieś Pepsi, które niszczy organizm i tak dalej, jakieś złe płyny. Czasami od czasu do czasu można, to nie przeszkadza, ale jak co dzień, no to wyląduje tak dziecko w szpitalu. I dobry rodzic nigdy złego nie poda dziecku. Tak samo Bóg nie poda nic złego swoim dzieciom w kosmosie, a w galaktykach, a i tu na ziemi, bo przecież my wciąż jesteśmy Jego dziećmi, Jego stworzeniami, więc będzie zawsze nam pomagał. Zawsze. Nawet jak będziemy źle robić, to Bóg i tak obiecał, że pomoże. Nawet jak narozrabiamy ile się da, to nie ma znaczenia. Bóg i tak pomoże. I takiej myśli miejcie i zapamiętajcie to raz na zawsze, że Bóg zawsze pomoże, nawet najgorszemu. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i papa. Już nie będę czytał, bo poleciało trochę. No to papa.